Z reguły w grudniu w kinach mamy masę filmów okołoświątecznych, powiedzmy. W tym roku wyszło raczej niespecjalnie, natomiast jest całe mnóstwo przedpremier. Między innymi nowy Spielberg.
No i ja tutaj na dzień dobry przyznaję, że nie czekałam jakoś specjalnie na ten film.
Mi, prawdę mówiąc, umknęła w ogóle informacja, że Spielberg kręci film o młodym Spielbergu.
Ale w związku z tym, że premiera tego filmu jest przewidziana na trzydziestego grudnia, sam koniec roku, to stwierdziliśmy, że faktycznie wybierzemy się na jeden z pokazów przedpremierowych i całe szczęście, bo uwaga, spoiler, to chyba jest jeden z moich ulubionych filmów tego roku.
I jeden z najlepszych filmów Spielberga od lat.
Od lat. I po seansie tego filmu zrozumiałam, że mimo że nie był to film, na który czekałam, to to był bardzo film, na który czekałam.
O tak. Chociaż gdy słyszy się takie hasło, że Spielberg kręci film o samym sobie oraz swojej rodzinie, o jego miłości do kina i tak dalej, to można było mieć jakieś wątpliwości czy jakieś obawy, że to będzie swego rodzaju laurka, że będzie sam sobie stawiał pomnik za życia.
Czy ja wiem? Po tym akurat reżyserze bym się tego nie spodziewała. Mimo że ten film ma wątki autobiograficzne, to nie jest w stu procentach oparty na życiu i rodzinie Spielberga.
Tak, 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 tak.
I ten film opowiada o właściwie dość sporym okresie w życiu rodziny Fabelmanów. Zresztą ich nazwisko też ma tutaj znaczenie. Ale też o pasji i miłości do kina syna Fabelmanów Samiego. I to właśnie ta postać jest takim swoistym alter ego reżysera.
Zresztą cała historia rozpoczyna się gdzieś tam w latach pięćdziesiątych, kiedy nasz bohater właśnie po raz pierwszy wybiera się z rodzicami do kina.
I ojciec, który jest technologicznym geniuszem, zaczyna mu tłumaczyć, na czym polega film, jak to się robi,
Tak, tak, tak. Że dwadzieścia cztery klatki na sekundę, że to jest iluzja, tak.
że światło... Mm, matka tymczasem opowiada mu, że to jest jak śnienie pięknego snu, czy coś mniej więcej w tym stylu. Matka jest pianistką, artystką. Widać tutaj już od razu te dwie siły, które będą...
Które ulepiły nam głównego bohatera.
Tak, już ta pierwsza scena mnie złapała do tego filmu.
Mhm. Tak, ponieważ tutaj jest bardzo dużo takich elementów, które będą jeszcze powracać w tym filmie i które faktycznie będą miały wpływ na e, życie i dorastanie e, Samiego.
No tak, bo oni wybierają się na taki dosyć film niespecjalnie przeznaczony dla najmłodszego widza. I zresztą jedna ze scen z tego filmu staje się później koszmarem naszego młodego bohatera. I on właśnie nad tą swego rodzaju traumą może zapanować dopiero w momencie, kiedy sam na podstawie swoich zabawek nakręci tę scenę i przejmie kontrolę.
Tak. Przepracowując problem za pomocą kina, dopiero sobie z nim radzi. I myślę, że tutaj jest masa w ogóle tego typu rozwiązań, które sprawiają, że w ten sposób kształtuje się umysł małego chłopca, później już dorastającego mężczyzny, który dzięki kinu trochę zaczyna lepiej rozumieć świat dookoła.
I też trochę ludzie zaczynają lepiej rozumieć jego. On sobie radzi ze wszystkimi problemami, które go napotykają W pewien sposób filmem właśnie.
I powiedziałbym, że ten film jako całość jest troszeczkę taki jak prolog do Indiany Jonesa i Ostatniej Krucjaty, która w bardzo takiej skrótowej formie pokazywała, skąd wzięły się wszystkie jakieś rzeczy, które ukształtowały Indiana Jonesa w przyszłości. Tylko że tam mieliśmy piętnaście minut na to, żeby to rozpracować, natomiast tutaj poświęcamy temu dużo czasu i wchodzimy znacznie głębiej. Ten film zdecydowanie nie jest laurką zarówno samego Spielberga, jak i tego, co działo się w jego przeszłości, co go ukształtowało. Raczej jest to taka, powiedziałbym, wiwisekcja, takie spojrzenie z dystansu na to, jak wyglądało jego życie.
Po latach, z dzisiejszą mądrością i doświadczeniem.
Tak, tak.
Ale bez takiego jakiegoś taniego, sentymentalnego podejścia, bo jasne, jest tutaj sporo nostalgii za czasami minionymi,
Mhm, mhm. Ale też sporo goryczy w tej nostalgii.
ale też dużo czułości. I moim zdaniem ten film jest taki od serca. Ja mam dosłownie jedną rzecz do zarzucenia temu filmowi,
A to może przejdziemy do tego później.
ale chciałabym to powiedzieć w tym momencie.
Okej.
W moim odczuciu niektóre linijki są za bardzo napisane. Za bardzo się to czuje, jakby to były takie kwestie większe niż życie.
Mhm.
Przy czym przez większość filmu są to zupełnie naturalne rozmowy. Przynajmniej sprawiające takie wrażenie. Więc czasami takie mocne punkty za bardzo wybijają.
Wkrada się pewna literackość w te dialogi, tak bym to nazwał.
Tak? Ale z drugiej strony rozumiem, że to też może być spojrzenie na to po latach. W pewnym sensie.
Mhm.
Podsumowanie wielu rozmów w tej jednej.
Co nie zmienia faktu, że ten film jest tak naprawdę ulepiony z takich scen perełek, które zostaną z nami na naprawdę długo. Przynajmniej ze mną zostaną.
Ze mną też.
To znaczy jest tutaj masa czułości, masa wnikliwości, wrażliwości w pokazywaniu zarówno tej rodziny, jak i kina przede wszystkim. W zasadzie znaczna część tego filmu to jest obserwowanie ludzi, którzy reagują na to, co widzą na ekranie. I w zależności od tego, co widzą, może się to wiązać z całą gamą emocji. Nawet jeden film potrafi wzbudzić skrajnie odmienne emocje w dwóch osobach, które oglądają tę samą produkcję.
To też jest piękne podsumowanie tego, że tak my za każdym razem oglądamy inny film.
Bazując na tym, jakie mamy doświadczenia, co widzieliśmy wcześniej, jakie mamy oczekiwania i na czym skupiamy się oglądając ten konkretny film. Bo przez większą część seansu oglądamy tak naprawdę takie przeciwstawne dwie siły, które gdzieś ciągają tego bohatera.
Jedna mówi, że to, co robisz, to jest hobby, a druga, że to, co robisz, to jest twoja życiowa droga.
I to też jest o tyle ciekawe, że postacie rodziców są tutaj złożone. To nie jest tak, że mamy takie y, standardowe archetypy związane właśnie dwie figury.
Dwie figury, z którymi trzeba się ścierać.
Nie, nie, nie. To są postacie, które popełniały błędy. Potem uczymy się tego, skąd te błędy wynikały i dlaczego tak, a nie inaczej zachowała się ta postać w tym konkretnym momencie, co mogło zaważyć na życiu tych dzieci, nie tylko głównego bohatera, ale także rodzeństwa. I na przykład matka, portretowana tutaj przez Michelle Williams, jest fantastycznie wygrywaną postacią.
O, dawno jej nie widziałam w tak
Mocarnej roli?
złożonej roli.
Tak. Bo widać, że to jest taka postać, która jest takim niebieskim ptakiem, ale jednak uwięzionym w klatce. I dopóki nie rozwinie skrzydeł, to nie będzie w pełni szczęśliwa. I to jest oczywiście automatycznie tożsame z tym, jak patrzy na nią syn. Na początku z ogromnym gniewem, z jakąś taką frustracją. Natomiast kiedy dochodzi tutaj do starcia, do takiej konfrontacji, która nie jest nawet werbalna, bo jest także przedstawiona za pomocą kina,
Doskonała kolejna scena. Jed... Hmm.
to okazuje się, że jednak można tutaj znaleźć porozumienie i można patrzeć na coś z zupełnie innej perspektywy. I tutaj po raz kolejny pokazuje nam się, że kino jest to w stanie zrobić.
Tak, i w ogóle tutaj kino odgrywa niesamowitą rolę. To jest magiczny film. I jeżeli ktoś siedzi w tym po prostu, czy w branży, czy jako widz jakby kocha kino, to to jest film w stu procentach dla niego, bo to jest film o tym, co kino może.
Tak, ale jednocześnie nie jest przy tym tak napuszony i tak e, ukierunkowany wyłącznie na przykład na filmoznawców, kulturoznawców, którzy będą z tego wyciągać i oni znajdą w tym coś dla siebie, a cała reszta publiki to się automatycznie odbije.
Absolutnie nie.
To jest przede wszystkim prosta, ale jednak złożona opowieść o rodzinie. Też na przestrzeni właśnie wielu lat, bo mamy tutaj trochę opowieść o Stanach Zjednoczonych,
Przez to, jaki to jest okres, mamy tutaj dużo zmian w mentalności. Mamy kwestię amerykańskich Żydów w ogóle bardzo ważną tutaj, ale także dorastania do pewnych rzeczy, do rozumienia pewnych rzeczy.
mocno podkręconą.
I to zarówno rozumienia rzeczy w kinie i tym, jak się je robi, i tym, jak się je rozumie znowu, a jak i tego, czym kierują się dorośli w tym wypadku.
I powiedziałbym, że ten film jest tak naprawdę zlepkiem wszystkiego, co stanowi o Spielbergu jako twórcy, bo rozpoczyna się troszeczkę tak, jakbyśmy oglądali jakieś trochę kino familijne, właśnie opowieść o młodym chłopaku, który zafascynował się kamerą, kamerą i pociągami.
Poznaje jakąś magię właśnie.
Potem mamy troszeczkę kino drogi, trochę właśnie kina jakiegoś takiego em, inicjacyjnego, trochę melodramatu, ale w tym także trochę, nazwałbym to nawet kryminałem, bo jednak mamy tutaj ten element poszukiwania czegoś e, z, gdzieś tam ukrytego pomiędzy kadrami.
Inicjacyjnego. Prawdy. Tak, ale też ten film jest bardzo autotematyczny w stosunku do mm, twórczości Spielberga, mimo że nie odwołuje się bezpośrednio do tego, co powiedzmy reżyser będzie robić później, to jednak mamy tutaj takie jasne wskazówki, e, choćby w scenie, kiedy kręci etiudę wojenną.
Mhm.
Nawet w tym wypadku można zauważyć rzeczy, które są dla stylu Spielberga właściwie
Ikoniczne.
tak. I tutaj jest mnóstwo takich smaczków. Jeżeli dobrze znacie kino Spielberga, to na pewno wyciągniecie z tego jeszcze więcej niż historię o miłości do rodziny i kina. I ja wiem, to jest dosyć długi film.
Dwie i pół godziny.
Ale Moim zdaniem każda minuta tego filmu jest wypełniona i w ogóle się tego czasu nie czuje. I nawet jeżeli on właśnie, tak jak powiedziałeś, odbiega w różne kierunki, w różne gatunki, no i chcąc nie chcąc trochę skaczemy po tej linii czasu, to przynajmniej dla mnie to nie było w ogóle nużące i nie było zupełnie wybijające z rytmu tej opowieści.
Mhm. Tak. Nawet jak mamy na przykład ten etap, powiedzmy, lat szkolnych, to troszeczkę odcinamy się na moment od właśnie tego, yy, od tej miłości do kina, nie ma już tego na tapecie, inne problemy się pojawiają, natomiast tam wtedy wkrada się i trochę takiego właśnie uroczego yy, humoru, pierwszych zderzeń, pierwszej miłości, ale wszystko to w moim odczuciu domyka się fantastyczną klamrą.
No bo inne problemy wskakują.
Nawet jeżeli gdzieś tam po drodze możemy mieć problem z tym, że być może ten etap w historii tego chłopaka nie jest aż tak interesujący jak pozostałe, to myślę, że ten film ma świetne rozpoczęcie, świetne zakończenie. Absolutnie świetne zakończenie.
Finałowa scena to jest...
Mm, taka wisienka na torcie.
Mm.
Mm, taka wisienka na torcie.
Naprawdę, naprawdę bardzo ją kocham.
I pewien kultowy reżyser w roli innego kultowego reżysera. Mm, po prostu dziękuję bardzo, pan Spielberg.
Mhm. O, bardzo się cieszę, że widzieliśmy ten film.
Bardzo.
Ale też uważam, że ogromna zasługa w tym, jak ta opowieść dobrze działa, jest w tym, jak ona jest zagrana. Bo mamy Paula Dano, który jest świetny w roli trochę wycofanego, trochę zdystansowanego, ale jednocześnie czułego i wspierającego w jakimś sensie syna. Mamy fantastyczną, jak już powiedzieliśmy, Michelle Williams. Natomiast sądzę, że ten film by tak nie działał, gdyby nie Gabriel LaBelle w roli tego starszego już nastoletniego Samiego.
O, chyba największe odkrycie tego roku pod kątem aktorskim, tak w tych, powiedzmy, młodszych rejonach.
Niesamowity talent.
Nie dość, że podobny jest bardzo do młodego Spielberga.
To jeszcze do młodego Nortona.
Tak, trochę tak. Plus ma to coś w oczach.
Oj, ma. Naprawdę jestem tym chłopakiem zachwycona.
Tak.
Bo na jego barkach no, bardzo dużo tutaj jest oparte.
Cały ciężar filmu praktycznie.
I faktycznie przez większość filmu jednak spotykamy tę nastoletnią i starszą wersję Samiego. Poza tym praktycznie każda osoba z obsady ma tutaj taki moment, żeby zalśnić trochę. Prawie każdy z bohaterów ma też taki moment dla siebie, żeby było tam coś więcej.
Żeby pokazać tę inną stronę. I mógłbym się troszeczkę czepiać aktorstwa sióstr głównego bohatera, bo tam nie zawsze wszystko zagrało tak jak trzeba.
Paul Dano. Hmm, hmm. I czasami tam właśnie pojawiają się te linijki, które są takie...
Tak, tak, tak. Z, ty, z tym może być drobny problem, ale to jest, to jest drobiazg.
To na dziesięć sekund przymkniecie jedno oko i będzie okej.
To, z jakim ten film pozostawia człowieka ładunkiem emocjonalnym po seansie, ale także w trakcie, jak wielokrotnie bije serducho, jak widzimy Przede wszystkim te reakcje. Fantastyczna rzecz. Absolutnie fantastyczna rzecz, czego się trochę nie spodziewałem. Trochę trudno było w ostatnich latach o tego takiego klasycznego Spielberga natchnionego tą magią jego starszych produkcji.
Oj, tu jest. Tu jest. I to chyba też się składa, że ten Kamiński robił zdjęcia, że Williams robił muzykę do tego filmu. I to wszystko tak...
Prawdopodobnie ostatni raz ze Spielbergiem, bo jeszcze ma zrobić tylko soundtrack do Indiana Jonesa pięć.
A nie wiem, dużo jest we mnie takiego wzruszenia po tym filmie, ale nie takiego do płakanka, tylko takiego...
Wow.
Coś we mnie obudziło to ponownie.
Tak, tak. Wow, to było tak dobre.
I wiem też, że na pewno dla części widzów to nie będzie tak ważny film jak dla nas, ale jeśli kochacie kino, oglądacie dużo filmów, obchodzi was to w ogóle, obchodzi was rozwój kina, to co na co wpływa, to myślę, że musicie ten film zobaczyć.
Tak. I też powiem, że to jest film, który tak średnio się recenzuje. Można się rozpływać w zachwytach nad poszczególnymi scenami, ale myślę, że to będzie idealny materiał do tego, żeby tworzyć na jego temat wideoeseje, jakieś porównania, zestawiać to z twórczością reżysera.
Tak.
Pełne pole do popisu.
Jest jeszcze jedna kwestia. Ten film w Stanach trafił już na V O D i wiem, że różnymi sposobami można go obejrzeć w domu, ale uważam, że to jest ten film poza Awatarem, który no, prawdopodobnie ma sens tylko w trzy D i
No i innymi filmami takimi za czterysta milionów dolarów.
to ten film z tego roku powinniście obejrzeć w kinie. Nie wiem, czy ten film będzie miał jeszcze pokazy przedpremierowe. Miał w ostatni weekend dużo, ale jeżeli właśnie w tym okresie takim świątecznym, okołoświątecznym uda wam się jeszcze jakieś złapać, polecam. Jeżeli nie, czekajcie na premierę kinową. Jeśli macie możliwość, to nie oglądajcie tego filmu w domu. Po prostu.
Tak, tak. No dwadzieścia cztery klatki wpuszczone w ruch, ale jednak można tam znaleźć pierwiastek magii. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Polecamy wam ten film z całego serducha. Czekamy na wasze komentarze, jeżeli już widzieliście go przedpremierowo. A jak już obejrzycie, to też czekamy na wasze komentarze, bo czemu nie? No więc to wszystko od nas.
Myślę, że tak.
Do zobaczenia w następnych odcinkach.